Krzysztof Sarna, ze mną Kamil Biliński, autor dzisiejszego gola w dzisiejszym spotkaniu. Spotkanie bardzo, bardzo szarpane, też zdecydowanie częściej przy inicjatywie GKS, 62% posiadania piłki, ale jednak to chyba taki mecz, w którym trzeba było po prostu to zwycięstwo wyszarpać i przede wszystkim ta postawa w obronie.
Sobie sam odpowiedziałeś na to pytanie w tym momencie, tą końcówką. No taki był mecz. Chodziło o to, żeby po prostu tutaj mieć dobry plan, ten plan gdzieś tam się realizował. Okej, nie było to piękne piłkarskie spotkanie w naszym wykonaniu, ale są takie mecze, które czasami trzeba po prostu przepchać, czasami po prostu wywalczyć, wyszarpać, przecierpieć. Przecierpieliśmy te prawie 100 minut dzisiaj, więc mając 0-1 dowieźliśmy to do samego końca i dzisiaj wracamy do Sosnowca z 3 punktami, o to chodziło. Wygrzebujemy się z tej trudnej strefy, w której gdzieś tam byliśmy, ale to nie jest jeszcze to, co byśmy chcieli. Potrzebowaliśmy czasu, żeby iść do góry i widać, że ten czas gdzieś tam gra na naszą korzyść.
Twój drugi gol w tym sezonie, chyba się rozkręcasz i jesteś coraz bardziej głodny.
No tak, wiadomo, no, napastników rozlicza się za bramki, no to logiczne, ale dzisiaj wygrał zespół, dzisiaj wygrała cała ekipa, która dzisiaj przyjechała, która się przygotowywała do tego meczu, bo potrzebowaliśmy tego zwycięstwa dzisiaj. Okej, mój strzał z głowy dał dzisiaj to zwycięstwo, ale zapracowało sobie na to całe otoczenie Zagłębia Sosnowiec dzisiaj, więc także najważniejsze, że nie straciliśmy żadnej bramki, pomimo tych małych prób dzisiaj ataku i tak udało nam się strzelić gola, więc to cieszy.
Ile się zmieniło i ile dało wam wejście trenera Artura Derbina przez już prawie ten miesiąc?
No sporo dało, ale też dał nam czas, który procentuje, tak jak wspomniałem wcześniej. My się cały czas dogrywamy, potrzebowaliśmy czasu na trening, potrzebowaliśmy momentu, żeby złapać pewne automatyzmy, bo jakby nie patrzeć, nastąpiło sporo zmian w zespole. Doszło sporo zawodników, którzy też byli nieprzygotowani tam w danym momencie od początku sezonu, a musieli po prostu nadrabiać swoje gdzieś tam braki. Dzisiaj to już jest w małym stopniu problem w naszym zespole, ale od początku widać było, że mamy sporo jakości w zespole, bo nie przez przypadek ten zespół ściągnął takich piłkarzy, żeby po prostu być na szarym końcu. I dzisiaj zaczynamy punktować lepiej, ale spokojnie, z pokorą podchodzimy do tego, że jeszcze wiele pracy przed nami.
I tak na sam koniec, tak jak wam właśnie powiedział, trener chyba gdzieś uwolnił wasz potencjał, tak mi się trochę wydaje. Gdzieś widać to w tych dwóch ostatnich spotkaniach.
No na pewno też, ale tak jak wspomniałem wcześniej, czas, który Od momentu trenera to trener jest teraz z przerwą na reprezentację prawie miesiąc. No to jest dużo czasu, dużo treningów, dużo czasu spędziliśmy na boisku, nie tylko na boisku, na analizie pewnych rzeczy. My nie przegrywaliśmy wcześniej bardzo znacząco, my po prostu przegrywaliśmy małymi elementami, które gdzieś tam przechylały szale na korzyść przeciwników. Dzisiaj pracujemy nad tymi elementami, niektóre wyeliminowaliśmy, nad niektórymi musimy więcej jeszcze popracować, ale ten czas, jak wspomniałem wcześniej, gra na naszą korzyść i Zagłębie będzie grało jeszcze lepiej w piłkę, bo taki mecz jak dzisiaj dał nam to, że mamy sporo charakteru i tym cierpieniem jesteśmy w stanie wygrywać mecze, a piłkarskie mecze jeszcze przyjdą.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.